Siemanko widzowie! Słuchajcie, dzisiaj kolejna wyprawa. Miała być trochę inna, ale, ale niestety nie zawsze jest na tyle czasu, żeby pojechać, pojeździć tam, gdzie się chce. Także dzisiaj jadę taką, no przejadę się trochę na Czechy, będzie tylko w inne rejony. Ale ogólnie to dzisiaj mam e, taki trochę, może można powiedzieć, dzień męczarni i testowania. A czego? Rękawiczki nowe, jak widzicie, są Shima R S trzy, a jak wiadomo, jak się kupi nowe ciuchy na motocykl i przy pierwszych wyjazdach nie cierpi się, to znaczy, że się kupiło za duży rozmiar. Także ja mam dopasowane na mnie. Ja mam dopasowane na mnie. No i trzeba je teraz trochę rozciągnąć. Zobaczymy, czy fajne. Na pierwszy rzut oka dużo więcej czuję manetki. Są dużo cieńsze od tych, co miałem wcześniej tutaj. Tu na wewnętrznej stronie e, dłoni. Co to ja mówiłem? Aha. No, dużo cieńsze są tutaj na wewnętrznej stronie dłoni, ale ogólnie bardzo wygodne. Dużo gorzej mi się je zakłada, a liczyłem na to, że będzie dużo lepiej się je zakładać, z tego względu, że tu w okolicy nadgarstka są bardzo wąskie, że tak powiem. I, no i ledwo rękę przyciskam. Natomiast tutaj, gdzie są palce, to są tak jakby trochę przydługie, co też jest dziwne, bo ogólnie dłoń jest dopasowana, jeśli chodzi o rozmiar. A też muszę powiedzieć, że Ja nie mam jakichś krótkich palców. Ja mam normalną, taką no tradycyjną, że tak powiem, dłoń. Nie za mała, nie za duża, rozmiar M. No i kurczę, dziwne, że takie palce długie zrobili. Poprzednie rękawiczki te Shimę, co miałem, dokładnie ten sam rozmiar kupiłem i tak jakby były jeszcze ciaśniejsze, no ale tamto to stricte sportowe są, nie? Te są takie sportowo-drogowe. No czuć, czuć, że nie są aż tak, nie wiem jak to nazwać, obudowane, grube, jak tamte rękawiczki. No i wracając do tematu, to nie są aż tak grube, jak były poprzednie. W tamtych rękawiczkach po jakimś czasie, czekajcie, bo coś mi w kasku znowu lata, się jakąś muszkę zawiało. W tamtych rękawiczkach na początku mi się źle jeździło, one mnie cisły, ugniatały gdzieś. Po roku można powiedzieć, że się dotarły, rozciągnęły i już mi się w nich genialnie jeździło. Zobaczymy jak w tych. Te na razie są w miarę wygodne, nic nie czuję, żeby mnie jakoś zbytnio cisło. Także mam nadzieję, że, że będą super wygodne. Całkowicie inne jest zapięcie, jak widzicie. One się na dwa takie paski zapinają tu z jednej strony. Jest to wygodne, na pewno wygodniejsze niż to takie wzdłuż, bo tam zawsze był problem, że jak tu było takie zapięcie, to ciężko było, e, ciężko było dopiąć to. Fajne, wyglądają zajebiście moim zdaniem. Także zobaczymy. A druga sprawa, wziąłem dzisiaj ten e, mój rejestrator dźwięku, bo powiem wam, że dźwięk tego wydechu z kamery Insta w momencie, gdy ja nagrywam również e, mój głos tą kamerą, no to jest, tak bym powiedział, tragiczny. Także zobaczymy, czy w ogóle się nagra. Wsadzony mam tutaj do torby przy udzie ten rejestrator. Zobaczymy, może, może wyjdzie z tego coś.
A jedziemy na Modliszówkę po drodze. Ja sobie wcześniej ustaliłem trasę, ale widzę, że ona coś kombinuje. Gdzieś szuka, muszę, muszę gdzieś sprawdzić później, czy w tych mapy, czy, bo na takie jeżdżę nawigacji, tam sobie ustalam wszystkie trasy, jak mi jeżdżę. E, czy na mapy, czy można zrobić tak. Czekajcie, szukam. Można zrobić tak, żeby ona mi nie szukała szybszej trasy, tylko jechała tylko tą, tylko tą, którą ja ustalę.
A tu wam coś śmiesznego pokażę, aż zwolnię specjalnie. Jest taki bus, który reklamuje tam chyba firmę przewozową. Ja ogólnie nie robię reklam takich rzeczy, <laughs> ale, ale im warto. Zwróćcie uwagę na kierowcę. Zobaczcie na kierowcę. Kurde, jaki uśmiechnięty normalnie. Zawsze mam z tego pompę, jak diabli. Zajebiście to wygląda. No taki dziwny zakręt podwójny. Ale wolę jechać zachowawczo. Ale pięknie. Się na drogę czasem patrzy, nie? Ale ma zapierdol w robocie. <laughs> Kurde, to tylko w Polsce tak. Chociaż nie tylko w dzisiejszych czasach. Ale to jest złota robota. O ja pierdolę, sto osiem sekund.
No to witamy w Czechach. Normalnie inny świat, powiem wam. Kurde, niby tak blisko Polski, ale jakoś wszystko, wszystko inaczej. Te budynki takie jakieś, kurde, inne. Powiem wam szczerze, że ta trasa, co dzisiaj jedziemy, to ja tak do końca nie pamiętam, co ja na niej układałem. Co tam jest za drogi są. Mam nadzieję, że gdzieś jakieś góry, kurde, będą. I kościół na wzniesieniu. Bo chciałbym gdzieś pojeździć w górach, a nie jakimiś wioskami tylko. Ale wygląda na to, że gdzieś tam jedziemy w góry. Tak się zaczyna pod górkę robić. Nawigacja mi znikła. Moja nawigacja nie ma tej drogi. Dobra, nie wiem gdzie jechać.
Nie wiem, gdzie ona mnie prowadziła. Czemu tak? Tak jakbym jechał w drugą stronę nią. Chociaż tu mi każe w prawo, ja stąd nie przyjechałem. Tam z lewej przyjechałem. Po prostu gdzieś podjechałem. Tędy nie jechałem? Nie, takimi dziurami to nie jechałem. No wygląda zacnie, tylko to nie taka droga miała być. Chociaż to chyba wiedziałem, że będą. Tak, to już wiem. Teraz dobrze jedziemy, bo ja kojarzę już to. O pierdyle. Powiem wam, tu na tym piaseczku to tak można się ślizgnąć. No to tu, tutaj nie za bardzo poszaleje się. Wiem, że tam później gdzieś lepiej miało być. Ten, nie chcę, wiecie, no jest strasznie dużo piachu tutaj na ziemi, na tym, na asfalcie i aż się boję odkręcać. W manetkę, że tak powiem. Ale wiem, że po coś tylko, po coś tą drogą specjalnie, kurde, wiedziałem, że będą dziury, ale po coś tutaj specjalnie ustawiłem tędy trasę. A nawigacja mnie źle po ten pokierowała, bo się przełączył internet na roaming. No i ona nie dogrywała se mapy po prostu, nie? Gdzie ja wyjechałem, kurw. To chyba jakaś zapomniana droga, powiem wam. Wygląda tutaj fajnie, ale co z tego?
A jakby tu był piękny asfalt, ja pierdzielę, ale droga by była. Chyba kamienie jest. Chyba widok jakiś musi być piękny. Motocykl to się grzeje mi tu pod tą górę. Aż jestem ciekaw, gdzie my wyjedziemy, bo powiem wam, ciekawa droga, ciekawa.